Zagubieni w swym raju. Zagubieni w ciemnościach, choć jasność wkoło. Oni nie widzą jej w sobie, więc nie widzą jej wkoło. Zagubieni w ciemnościach krzyczą o pomoc. Nikt ich nie słyszy, zatruty to owoc. Krzyczą tak cicho o kroplę miłości, czują się sami w ich świecie nicości. Pogrążeni w ciemnościach, choć światło wkoło, siedzą w swym mroku i w stronę światła nie robią ni kroku. Tak wiele dusz już nie dało rady, tak wiele zmartwień wielkie przybrały rozmiary. Miłość jest w tobie, miłość jest wkoło. Jeśli nie widzisz, co boskie, idź proszę po pomoc. Nie bądź z tym sama pogrążona w swym mroku, bo jak dzień i noc, słońce nie wschodzi po zmroku. Masz swoje sobie światło, choć już cię tu nie ma, lecz teraz nim jesteś, miłością swą szepczesz. W miłości pozostań w boskim szczerym polu. Koniec. <laughs> Kotuś!